Najważniejsze dla nas są dzieci. Dobro dziecka, dobro waszych dzieci, dobro mieszkańców, małych mieszkańców Popowic, Cyganowic, Myślca, Zagórza jest dla nas absolutnie najważniejsze. I co do tego myślę, że nie możemy tutaj, co do tego ja uważam, że jesteśmy zgodni w tym momencie absolutnie i wy, i wy kierujecie się troską, bo to są przecież wasze dzieci, ale również my, mówię tutaj w imieniu swoim jako burmistrza, ale myślę, że nie tylko myślę, tylko jestem przekonany, że Rada Miejska, która będzie zatwierdzała, podejmowała uchwałę o ustanowieniu sieci szkół na terenie miasta i gminy Stary Sącz, również przede wszystkim, jeżeli nie tylko i wyłącznie dobrem dzieci będzie się, będzie się kierowała. Natomiast muszę przyznać, że reformą oświaty samorząd jest zaskoczony. To znaczy, pewnie, że rok o tym już się mówi, zdobywa to gdzieś tam jakieś yy, swoje yy, te normy, ramy prawne zostały ustanowione. Niemniej jednak przez cały żadnych konkretów na ten temat nie było. Przystosowanie sieci, obiektów organizacyjnych, na przykład do tego systemu, który mieliśmy, zajęło nam kilkanaście lat. Kilkanaście lat staraliśmy się o, o pewne rozbudowanie infrastruktury, tak żeby ona dotarła do dobrego poziomu. Dzisiaj mogę powiedzieć, że wydaje się, że najtrudniejsza sytuacja na chwilę obecną, na dzień dzisiejszy ze szkołami jest w Starym Sączu. Dlaczego w Starym Sączu? Bo kiedyś tam była najlepsza sytuacja.